Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki. Dzisiaj pokażę Wam tego oto polibaga z Harry'ego Pottera. O numerze katalogowym trzy zero sześć pięć jeden. Mamy tutaj Cho Chang oraz odlew złotego znicza. No i są to gwiazdy tego polibaga. No mamy oczywiście tutaj również miniaturkę em, boiska do Quidditcha. No i co, ja mogę już, myślę, że em, otwierać. Spróbuję tak, żeby nie naruszyć y, polibaga jak zwykle. <laughs> Co jest? Dobra, pyk, otwieramy. No i co? Ech, wysypujemy. Patrzymy, ja już widzę włosy Cho Chang. No i co? Z tego co widzę, to jest ten chyba ten sam odlew co Harumi, ale zaraz mogę Wam powiedzieć. Już zbudowałem. No i co no? Zacznijmy sobie oczywiście klasycznie od minifigurek, czyli od minifigurki Cho Chang. No ma ona tutaj taką mega klasyczną miotłę, raczej każdy fan Harry'ego Pottera taką y, posiada. Na co do figurki, no nie ma ona niestety zadrukowanych nóg, ale szczerze obecnie mi to nie przeszkadza, ponieważ nawet ym, wygląda to mniej więcej tak, jakby właśnie nie było tutaj żadnych nadruków. Oczy, oczywiście ta szata tutaj mogła być ym, jakkolwiek pociągnięta, no ale co no. Prezentuje się to naprawdę y, ładnie i może nawet się nadawać na jakiś mundurek, nie tylko na strój do Quidditcha. Mamy oczywiście art alternatywny grymas, choć szczerze nie jest on jakiś wybitny. No nie, nie wiem w sumie, co to jest za ekspresja. No i co do włosków, to mi się wydawało, że są to te same włoski co na Harumi, ale jednak troszkę się różnią, nawet jeśli em, możliwe, że odlewem się nie różnią, ale to tutaj włoski są gumowe i szczerze teraz po próbie czasu bardzo łatwo odchodzą, a te tutaj są już z twardego plastiku, choć troszeczkę się ugina, ale oczywiście nie tam, tak jak tamte włosy. No i myślę, że lepiej przetrwa próbę czasu. A przechodząc do konstrukcji, no to co? No jeśli chodzi o tą funkcję zabawową, to jest ona paskudna. <laughs> Bo teraz dosłownie mi się lata, ale ogólnie no to kurczę, no co mam tym kręcić o tak palcem, nawet ledwo się przesuwa. Można sobie tak, ale nie, no tak szczerze, no nie, nie wiem czemu oni to zrobili, naprawdę mogli bez tego kółka zrobić również z tymi patyczkami. Odłóżmy sobie już Cho Chang tutaj stąd. No i co, no jeśli chodzi o odlew złotego znicza, który jest mega fajnym odlewem, jednym z ich najcenniejszym w sumie elementem z tego zestawu. Wygląda bardzo fajnie. Czekajcie, co, co jest z ostrością? Czekajcie, jest, jest ostrość czy nie? Dobra. Jeśli Jeśli chodzi, jeśli chodzi o złotego znicza, który nie łapie... O, złapał ostrość, o, pięknie. Um, jeśli chodzi o złotego znicza, no to um, wygląda on naprawdę fajnie i bardzo trudno <laughs> było mi złapać um, ostrość. No już stracił, super. <laughs> No i co, twórcy, aby mógł sobie siedzieć na tym, yy, na tym drążku, postanowili yy, dać mu tutaj takie dwa study i wygląda to teraz przez to naprawdę paskudnie. No i no, nawet jeden <laughs> mógłby być. No wygląda po prostu, jakby był bardziej jakimś dzbankiem z, z uszami niż z, rzeczywiście złotym zniczem. Jeśli chodzi o boisko, no to tutaj no, nie mam za wiele do powiedzenia. Mamy wszystkie trybuny wszystkich domów. Mamy te ringi, czy nie, drążki, no wiecie, te, wiecie, te, te obręcze, przez które przerzucało się kafla. No i muszę przyznać, że ten zestaw jest naprawdę bogaty w elementy zapasowe, bo mamy tutaj takich dużo pojedynczy, pojedynczych klocków, taki tutaj um, groszek z kawałkiem bara. Podsumowując, zestaw w cenie, za jaką ja kupiłem, czyli za dziesięć złotych, no jest po prostu must have'em, ponieważ mamy tutaj naprawdę cudowną figurkę złotego znicza, dużo przydatnych elementów, no, no jest to po prostu <laughs> zestaw za dziesięć, polybag za dziesięć złotych. Jakby <laughs> nie muszę tutaj nic mówić, pewnie i tak raczej prędzej czy później byście go em, kupili, no pa pa!